Onet Rano Wiem, Marcin Zawada, witam. Miejsce wyjątkowe, Dom Pomocy Społecznej Kombatant i też goście wyjątkowi. Jolanta Kwaśniewska była pierwsza dama i Fundacja Porozumienie Bez Barier.
Witam serdecznie.
Anna Górka i Krzysztof Miruć, no autorzy tej wielkiej przemiany, w której jesteśmy. Ale zanim przemiana, to pani prezydentowo, dlaczego w ogóle jesteśmy w tym miejscu i jak to się stało, że udało się zrobić to, o czym za chwilę dokładnie będziemy mówić?
Musiałabym zacząć od tego, że w pewnym momencie, w 2012 roku, to już było prawie 20 lat działalności naszej fundacji, doszłam do wniosku, że my przez cały czas miliony złotych przekazywaliśmy na wszystkie projekty związane z dziećmi. I ten 2012 rok to był rok seniora ogłoszony przez Unię Europejską i doszłam do wniosku, że jest taka defaworyzowana grupa osób w Polsce. To są osoby starsze. Wszystko dla dzieci, dzieci przyszłością narodu, tak zawsze przecież było. A ta grupa została tak troszkę zostawiona na boku. Sami próbujcie sobie jakoś tam układać życie. A w tym senioralnym wieku możemy bardzo wiele. To jest taki wiek, że ja nic nie muszę, ja chcę, ja mogę. I oprócz tego są też takie miejsca jak to, przepiękny Dom Pomocy Społecznej Kombatant, gdzie to jest jeden z większych domów pomocy społecznej, przebywa tutaj 170 pensjonariuszy. I zawsze jest tak, że ten dom jest pod egidą miasta, czyli to są samorządowe pieniądze. Zawsze na remonty, na to, żeby zrobić to miejsce miejscem pięknym, wyjątkowym, takim, tak go udomowić, zawsze brakuje środków. I od pewnego momentu, od tego 2012 roku już zaczęliśmy realizować taki projekt Oswajanie starości, żebyśmy namawiali Polaków, chodźmy w tą starość w dobrostanie, z dobrym zdrowiem, z gronem przyjaciół, bo to też przecież bardzo ważne. I tak się zaczął właśnie ten projekt związany z metamorfozami w domach pomocy społecznej. To jest 11. metamorfoza, 10 innych jest w całym kraju.
No właśnie, 11. metamorfoza tego typu obiektu, ale już patrzę na panią Anię, patrzę na pana Krzysztofa i czy wy liczycie, która to wasza metamorfoza?
O, nie, to jest pierwszy.
Pierwsza. <laughs> Tego typu pierwsza, tak.
Tego typu.
Chociaż mieliśmy jeszcze wspaniały projekt wspólny domu dla wychowanków, tak, z domu dziecka, domu
Tak, tak, pierwszy.
Tak.
zastępczego. Tak.
I czyj to jest projekt? Rozglądam się i patrzę na panią, patrzę na pana. Autorka, autor, współautorzy.
Współautorzy.
Współautorzy, <laughs> zdecydowanie.
Znaczy współautorzy całego zespołu, dlatego że pani prezydentowa jak do nas zadzwoniła i zaproponowała nam dalszą współpracę, bo pierwsze, tak jak Ania powiedziała, w 2021 zrobiliśmy mieszkanie przejściowe dla dzieci z domu dziecka w Górze Kalwarii. I to był drugi nasz wspólny projekt i zaproponowała nam współpracę przy tym projekcie, to myśmy za nią powiedzieli, ok, robimy bezapelacyjnie. I potem spotkaliśmy się w tym miejscu i jak to pani prezydentowa mówi, słuchajcie, chociaż troszeczkę odnowić, żeby tutaj tak było przytulniej, żeby było pięknie, bo Po domowemu, bo to była zwykła stołówka.
Domowemu.
Tutaj za naszymi plecami była ściana z taką straszną zasłoną, tam taki niby pokoik, niby salonik i też pani prezydentowa mówi, zróbcie tylko tutaj, delikatnie. No ale my za nią nie umiemy zrobić.
Wy nie robicie delikatnych zmian i rewolucji, to już są pełne zmiany od A do Z.
<laughs> Nie.
Pani Aniu, zapytam panią, ja pytałem o to przed naszym nagraniem, no bo trudno było nie zapytać, skoro Krzysztof Miruć robi zmiany, no to gdzie jest ta czerń Krzysztofa Mirucia w tym projekcie?
Walczyłam. <laughs> Walczyłam, tak.
<laughs> Udało się powstrzymać,
Walczyłam.
Jest zieleń, ciemna zieleń za to.
Tutaj to jest, tak, to jest wymiana czerni na zieleń, to jest kobiecy element tego wnętrza, <laughs> przewalczony.
Tak, wczoraj ktoś nam powiedział, tak, z naszych przyjaciół, którzy nam pomagali przy tym projekcie, że to jest takie wnętrze kobieco-męskie i że tutaj jest dużo elementów i kobiecych, i męskich i tak mi się wydaje, że to jest właśnie... Znaczy powstała bardzo fajna przestrzeń, taka wielofunkcyjna, bo nam zależało, żeby stworzyć przestrzeń, gdzie mieszkańcy będą mogli oczywiście zjeść posiłki, no bo to w ciągu...
Tak, bo to ważne. To jest podstawa.
Tak, ale też chodziło nam o to, żeby mogli się tutaj integrować. Za naszymi plecami jest ten kącik babci i dziadka nawiązujący do tej szlachetnej tradycji fundacji. I dzisiaj to jest taki salonik, kominek,
Kominek.
czyli jest klimat.
ale tak, ale mamy też ekran, mamy rzutnik, będzie ta sala mogła być przekształcona w taką mini salę kinową. Możemy zaciemnić całe to pomieszczenie przez zasłony uszyte przez naszą przyjaciółkę Magdę. I możemy ustawić stoliki inaczej albo krzesła i rzeczywiście mieszkańcy mogą tutaj spędzać czas, oglądać filmy, integrować się, grać, słuchać koncertów albo po prostu może jakiś teatr powstanie, kompatant.
Czy ty już <laughs> zapisujesz się?
Jakiś pomysł się pojawia.
Bo myślę tak.
Ale przede wszystkim poczuć się jak w domu.
Autor, autor.
Tak, poczucie domu.
Patrzcie jak w domu.
Zależało nam na to właśnie to, co powiedziała Ania, bo jak myśmy usiedli do tego projektu, to Ania mówi, słuchaj, tylko zróbmy tak, żeby to było domowe, żeby oni po prostu schodzili tutaj i czuli się jak u siebie w domu.
Ja widziałem zdjęcia, jak to pomieszczenie wyglądało przed tą metamorfozą. No to jest zupełnie inna przestrzeń i pod kątem funkcjonalności, pod kątem oczywiście tego, jak to miejsce wygląda. Pani prezydentowo, słyszały już pani pierwsze słowa od mieszkańców tego domu, którzy widzieli to i co mówią?
No tak. To jest fajne, ponieważ przy każdym etapie, jak coś się tutaj zmieniało, to już było, o Jezu, jak ładnie, jak to jest fajnie. Miało wyglądać to tak. Krzysio mówi tak, jak przyszliśmy pierwszy raz, tutaj się położy podłogę na te płytki, w ogóle nie musimy tam nic zmieniać. Więc było się położy podłogę, potem się pomaluje ścianę. Okazuje się, że absolutnie nie było najmniejszej szansy, żeby tą podłogę można było położyć na płytki, więc trzeba było skuwać płytki. To jest wszystko zrobione od nowa. Ściany były tak nierówne, że trzeba zrobić gładzie. Jak były zrobione gładzie, to Ania mówi, piękne tapety, to wchodzimy w tapety. W związku z tym ten projekt się rozrastał. I piękne było to, naprawdę, bo ja podziwiam takich ludzi. Jeśli tworzy się rzeczy dobre, to tych dobrych ludzi skupia się coraz więcej. I tak się rozrastał ten projekt, że my mamy kilkadziesiąt osób, które dodały swoją cegiełkę. My nie chcieliśmy, wcześniej w ogóle nie było w planach luster, mamy lustra, bo to odbija, powiększa te pomieszczenia. Słupy nie są fajną rzeczą w takiej przestrzeni. Mamy przepiękne kinkiety, mamy przepiękną lampę, mamy te lustra, ten kominek, nie miało być w ogóle kominka. Dostaliśmy Od sponsorów krzesła, stoły, kanapy.
Kanapy.
Także słuchajcie, no, my mieliśmy na ten projekt z fundacji nasze pieniądze, które chcieliśmy w pierwszej fazie przeznaczyć, to było ćwierć miliona, 250 tysięcy złotych, a teraz mamy pomnożone. Ta Ania Drabik, szefowa fundacji, dzwoniła ciągle do kogoś i mówi, potrzebowalibyśmy tam boazerię, a może tutaj tu Bądzin nam dawał kafelki, niedużo. W związku z tym z takich wielkich kwot, nie 20, a 2000. Więc byliśmy w stanie udźwignąć ten projekt, bo no, ta zmiana jest zmianą gigantyczną.
I jest zmianą naprawdę taką, która robi wrażenie też na tych, którzy tutaj nie będą bywać, ale którzy wchodzą tak jak ja i mówią, wow, to jest rzeczywiście
Dziękujemy.
Ale wiecie co?
przestrzeń, gdzie bardzo chciałoby się przebywać.
Bo to muszę wam powiedzieć, bo najfajniejsze jest to, nasi mieszkańcy wchodzą tutaj, oglądają to wszystko i tak, my naprawdę będziemy mogli tam normalnie funkcjonować. Bo to jest tak jak czasem dziecko dostaje nowe zabawki, zastanawia się, czy może się tymi zabawkami bawić. Ja myślę, że jak się patrzy, jasna kanapa, naprawdę tam można przysiąść, usiąść sobie. To jest wszystko dla nich. Co najlepsze dla naszych seniorów.
Pani Aniu, co było najtrudniejsze w tym projekcie? No bo ci, którzy śledzą, tak jak mówiące te słowa, wasze perypetie telewizyjne w programach, kiedy zmieniacie ludziom mieszkania, domy i często też przy okazji życie, no to tam są różne, mniejsze, większe problemy. Tutaj zupełnie inny format, z którym musieliście się zmierzyć. Co było największym problemem?
Tutaj oczywiście były techniczne problemy, ale my tu o problemach w ogóle nie mówimy <laughs> i o żadnych trudnościach. Panowała wspaniała atmosfera, naprawdę. Ja muszę powiedzieć, że tutaj nasza ekipa super działała.
Tak.
Pani dyrektor, pani Agata przynosiła obiady. To było po prostu tak cudownie. Przychodzili mieszkańcy, pytali, czy naprawdę będą mogli tutaj przyjść i chyba to jest najważniejsze i w sumie nie pamiętam żadnych trudów ani <laughs> komplikacji tego.
Znaczy najfajniejsza taka rzecz, to co właśnie mówi Ania, chyba to, że taki projekt realizuje się wśród przyjaciół. Bo myśmy rzeczywiście to budowali z naszą zaprzyjaźnioną ekipą. Daniel jest naszym przyjacielem, szefem naszej ekipy w programie i tutaj rzeczywiście to remontował. Magda, nasza przyjaciółka, królowa zasłon, uszyła te dekoracje okienne. A potem jak dzwoniliśmy do naszych zaprzyjaźnionych firm i mówiliśmy, że właśnie razem z panią prezydentową i z fundacją pragniemy zrobić coś takiego, to powiedzieli: oczywiście, że tak, tak?
Spektakularne.
Czego potrzebujecie? Tego i tego. Tak delikatnie. Dobrze, damy wam. I za to chcemy wszystkim podziękować, bo to jest wyjątkowy dar serca. Udało się stworzyć takie miejsce i fantastycznie, że mamy takich ludzi wokół siebie. I to chyba my też jesteśmy szczęściarzami, że możemy pracować właśnie wśród przyjaciół i z przyjaciółmi.
I możecie też dawać uśmiech tym ludziom, którzy tutaj już byli, będą za chwilę, których ja mijałem gdzieś tam na korytarzu, są pod drzwiami, czekają, żeby tutaj już wejść i przejąć na dobre tę przestrzeń.
Tak.
Panie Krzysztofie, pan na końcu swoich programów bardzo często z tymi ludźmi, którym zmienia pan te ich wnętrza, stoi pan tak się rozgląda i mówi, no to trzy rzeczy, które tutaj się najbardziej podobają.
Które się podobały.
To teraz zamieńmy tę rolę. Panie Krzysztofie, trzy rzeczy, które się tutaj panu najbardziej podobają.
Trzy rzeczy, które najbardziej... Ja wczoraj wieczorem do pani prezydentowej wysyłałem zdjęcia, tak, bo pani...
Tak. 54.
54.
<laughs>
I tak króciutko i tylko napisałem, tak mówię, pani prezydentowo, trzy rzeczy, Znajdźmy trzy różnice przed i po.
Nie wiem, czy mamy aż tyle czasu, to trzy.
I dostałem taki uśmieszek, ty figlarzu. A tak naprawdę podoba mi się to, że udało nam się stworzyć za nią dwie przestrzenie w jednej, czyli ten salonik, kącik babci i dziadka, oddzielony od tej strefy, tej stołówki, tej świetlicy po prostu, coś takiego. Udało nam się zrezygnować z czerni na rzecz zieleni, a zieleń uspokaja, zieleń jest elegancka. I dołożyliśmy troszeczkę tego granatu, więc to zestawienie kolorystyczne mi się bardzo podoba. No i ja kocham światło, to zresztą widać, pani prezydentowa, <laughs> charakterystyczne, całe ja, żeby można było bawić się tym światem.
Tak. Charakterystyczne. Cały Krzysio.
Myśmy się wczoraj wieczorem bawili. Rzeczywiście tu jest tak, musicie nam, szanowni państwo, uwierzyć, że jeżeli zgasimy całe światło i zostaną tylko kinkiety, to czujemy się jak w domu. Myśmy tutaj wyszli wczoraj po 23 i było miło, sympatycznie. Brakowało kieliszka wina, które pewnie będzie dzisiaj, i dobrej muzyki, którą dzisiaj też posłuchamy. Życzymy wszystkim szczęścia.
23, słuchajcie, pragnę zobaczyć. Popatrzcie, to jest fajna rzecz, bo ja zwróciłam uwagę na te zdjęcia. Ania zauważyła te zdjęcia na korytarzu, piętro wyżej.
Na korytarzu.
I pan, który, zaraz dopytamy, czy robił te zdjęcia, czy po prostu je ma, zgodził się na to, żeby znalazły się w tej ogólnej przestrzeni. A ja jak tylko weszłam, popatrzyłam, wow, to jest przecież, to jest nasza, to jest Warszawa, 45 rok. Więc te pomieszczenia nie wyglądały tak, na szczęście, <laughs> ale metamorfoza jest spektakularna, za co pięknie dziękuję Aneczko, Krzysiuniu. Na koniec powiem, kocham, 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 wiedzą, kocham.
Dziękujemy serdecznie. <laughs> Również, również, również.
Dziękujemy, że mogliśmy w tym uczestniczyć.
Jesteście wspaniali.
To ja już nie mam jak puentować, jak pani prezydentowa mówi kocham, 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 to ja tylko się przyłączam i w imieniu tych, którzy czekają już tutaj, żeby wejść do tej przestrzeni, zacząć z niej korzystać.
Tak.
Dziękuję po prostu za te piękne zmiany pani prezydentowej i wam.
My dziękujemy, dziękujemy pięknie.
No i niech takich zmian będzie coraz więcej.
Cudownie.
Bardzo państwu dziękuję.
Oby, oby, oby.
Dziękujemy.
Dziękujemy.